Uciekajcie wszyscy. Pierwsza przybyłam na wyzwanie. Zarobisz 1000 Robux za każde odgadnięcie koloru. Ale jak się pomylisz, tracisz wszystko. To będzie łatwe, ponieważ ja zawsze wygrywam. Jaki jest pierwszy kolor świeczki? Spokojnie, różowy. Niestety, jesteś wyeliminowana. Co? Oddaj Robuxy. Ukradłam je wczoraj.
To moja szansa na zmianę mojego życia.
Zejdź z drogi, głupi, biedny dzieciaku. To takie proste. A ja jestem najlepsza.
Powodzenia.
Myślę, że to fioletowy.
Tak, gratulacje, zgadza się.
1000 robuxów. To nie mam nawet na obiad.
Proszę, pozwól mi spróbować.
To odpowiedz poprawnie na następny kolor.
Zielony.
Wow, zgadza się.
To niemożliwe.
Ja chcę jeszcze raz.
Radość, zostaw go. Wbij na grupę Cesarstwo Desterowego.
Kontynuuję wyzwanie, Heleno. Jaki jest ten następny kolor? Mekso!
Różowy.
On musi używać haków.
Niczego nie wykryłam. Możemy kontynuować.
Wygram to i tak.
Powiedz mi następny kolor.
To jest czerwony.
Przegrałaś, przepraszam.
Nie czekaj.
Oddam Robuxy Meksowi, jeśli każdy z was zostawi lajka.